I kto mógłby zrobić porządek, panie Adamie?
No słucham.
Czy pan dostrzega polityków, którzy mogliby przyjść? No bo rozumiem, że aktualna władza wręcz przeciwnie, ona ten problem zaostrza, ale pan dostrzega takich polityków, którzy mogliby przyjść i w końcu na przykład wprowadzić rozwiązanie, które pan proponuje, zrobić z tym porządek, w końcu to jednoznacznie określić i wyjaśnić?
Absolutnie tak.
Kto?
Absolutnie tak. Być może jestem naiwny, ale ja, jeżeli Szymon Hołownia na przykład jako katolik, a to jest bardzo ważne, żeby z ust polityka katolika padła taka deklaracja, ja jestem katolikiem, czy w sensie cytuję w tej chwili, ale rozdział państwa od kościoła jest obligatoryjny, jeżeli chcemy ewoluować jako państwo demokratyczne.
Mhm.
Bo jeżeli chcemy się cofać, stawać się państwem niedemokratycznym, tudzież merytokratycznym, czego ja z kolei jestem fanem, stajemy się państwem teokratycznym, autokratycznym. To jest fatalne po prostu dla, jakby na mapie nie tylko Europy, ale też świata.
Ale podoba mi się to podejście, bo oto Nergal wskazuje na autora książek katolickich, prawda, żarliwego katolika.
Więc tak,
No uczciwie pan to mówi, no ten facet to załatwi, tak?
nie wiem, ale jeżeli wierzyć jego retoryce, jego programowi, to tak.
Mhm.
Tutaj mój przedmówca, moim zdaniem, tak, dość trafnie po prostu punktowała.
Pani profesor Norkiene, tak. Mhm.
No Platforma, moim zdaniem, jej autorytet, jej jakby wiarygodność Platformy, to jest, moim zdaniem, jest do wymiany. To już się nie podniesie. Więc dlatego na przykład ufam temu, co robi <clears throat> Szymon Hołownia, czyli oddolna inicjatywa i przede wszystkim taka, termin z liceum, praca u podstaw. Takie tłumaczenie i taka bardzo determinacja, pasja polityczna i coś, taki prawdziwy duch. I jak patrzę na to, to on mnie przekonuje po prostu, bo wiem, że jest prawdziwy, bo jest po prostu każda jego komórka krzyczy dokładnie to, co mówi. I ja takiemu facetowi ufam, patrząc oczywiście w telewizor. Ja nie wiem, co będzie, ja nie wiem, co się wydarzy. A więc myślę o takich racjonalnych osobach jakichś w dzisiejszej polityce, które są aktywne, no to Szymon Hołownia i Rafał Trzaskowski. To powinien być ten duet, który będzie zmieniał Polskę w najbliższych latach, a rządy PiS to jest kwestia czasu.